Dobry kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was bardzo serdecznie również na czytanie dla bliźniąt. Dla bliźniąt na wrzesień 2025 roku. Zobaczymy, co dobrego Was czeka, co się może wydarzyć, czy są jakieś wskazówki, ostrzeżenia i oprócz tego zobaczymy, czy jest jakaś porada. Pamiętajcie oczywiście, że to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować. Oraz pamiętajcie, że to jest czytanie w celach rozrywkowych i każdy z Was podejmuje decyzję sam. Karty to tylko wskazówki. Dobrze, kochane bliźnięta, bez większego przedłużania zobaczymy, co u Was dobrego. Jakieś tutaj działanie, informacje, słuchajcie, odchodzicie od czegoś. Coś tutaj trzeba puścić. Słuchajcie, mam wrażenie, że mogą wyjść jakieś informacje. Coś tu jest, słuchajcie, ukrytego. Coś jest, być może była jakaś tajemnica, być może są jakieś informacje, które są nie do końca jasne, są jakieś wiadomości, które są nie do końca jasne, coś ktoś nie dopowiedział. To jest taka ogólna energia. I słuchajcie, możecie się, zwłaszcza słuchajcie, jeśli chodzi o pracę lub pieniądze, może się w tym miesiącu coś wyjaśnić, może przyjść jakaś wiadomość. Słuchajcie, to może być, to jest bardzo ciekawe, bo <clears throat> aż mi, słuchajcie, głos zamiera. Także coś tutaj, ktoś coś czegoś nie powiedział, ktoś czegoś nie dopowiedział. Nie chciał o tym rozmawiać, ale chyba będzie musiał. I słuchajcie, ja mam wrażenie, że karty mówią, zwracajcie uwagę na szczegóły tego, co ktoś do Was mówi, bo komuś może się jakaś informacja, że tak powiem, wylecieć, jakiś szczegół, ale może o tym nawet nie wiedzieć. Dlatego zwracajcie uwagę, co ktoś do Was będzie mówił. Jakie informacje będą tutaj, szczegóły będą bardzo ważne. Dobrze, słuchajcie, kochane bliźnięta, bardzo dużo działania. Tutaj możecie się po prostu przez chwilę czuć w takiej energii ognia, bo tutaj jest energia, gdzie działamy, gdzie idziemy do przodu, gdzie jakieś plany są, ale słuchajcie, ja mam wrażenie, że Wy jesteście troszeczkę, możecie być w tym miesiącu tak jakby jedną nogą troszeczkę dalej niż tą drugą, bo ja mam wrażenie, że może być tak, że w pewnym momencie działacie, działacie, robicie coś, jakieś plany w pracy, w życiu zawodowym, w życiu prywatnym, ale w pewnym momencie, słuchajcie, czegoś się trzeba będzie jeszcze dowiedzieć. Wyjdą tutaj być może właśnie te informacje z ogólnej energii, gdzie trzeba będzie zasięgnąć jeszcze jakiejś informacji, trzeba będzie jeszcze się czegoś dowiedzieć, a później te informacje, które dostaniecie, wcielić w życie.
I słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, bo to jednocześnie Wam pomoże odejść od czegoś. Czyli to całe działanie, które Was popycha do przodu, równocześnie pomaga Wam zostawić coś z przeszłości. I słuchajcie, to może być nawyk, bo to może być po prostu nawyk jakiś, który Was denerwuje, który już Wam nie jest potrzebny, ale może to być, słuchajcie, również przepracowanie jakichś emocji. Czyli właśnie działamy, dowiadujemy się. To są, słuchajcie, tu jest bardzo dużo kobiecej energii, czyli mogą to być emocje związane z kobietami, z mamą, z babcią, z rodem kobiecym, częścią kobiecą waszego rodu, gdzie tutaj coś trzeba będzie przerobić, ale może to też być, mogą to też być emocje kobiety w stosunku do mężczyzn, dlatego że tutaj ja mam wrażenie, że tutaj właśnie będzie coś takiego przepracowywanego w stosunku do mężczyzn, że może wyjść jakaś informacja, słuchajcie, na temat mężczyzny w waszym życiu, kochane bliźnięta. To może być ojciec, to może być mąż, może być brat, dziadek również, gdzie będziecie musieli się właśnie czegoś więcej dowiedzieć i to Wam pomoże tak naprawdę właśnie przepracować jakieś emocje. Także bardzo, bardzo, bardzo pozytywne. Porada, słuchajcie, dla Was jest taka, żeby najzwyczajniej w świecie trzymać się tego, co macie. Zwłaszcza jeśli chodzi o pieniądze i zwłaszcza jeśli chodzi o biznesy. To jest porada również, słuchajcie, dla ludzi, którzy prowadzą swoje własne biznesy, żeby działać dalej. Że to jest dobry pomysł, że być może myślicie o otwarciu czegoś swojego i tutaj karty mówią: próbuj jak najbardziej. Dobrze, zobaczymy, mamy tutaj talię jeszcze, zobaczymy, czy nam powiedzą jakieś jeszcze szczegóły dotyczące tych informacji. Jakieś, słuchajcie, w ogólnej energii jest podejmowanie decyzji, ale takie pozytywne podejmowanie decyzji, także tutaj karty mówią, żeby się przy decyzjach również kierować sercem, nie tylko głową, ale również sercem. Słuchajcie, działanie może być związane również z albo poradą od kogoś, kto jest profesjonalistą, kto jest specjalistą w swojej dziedzinie, to może być lekarz, to może być ktoś związany z finansami, z bankowością. Także taka osoba może się pojawić w Waszym życiu, ale słuchajcie, nadal może to być dziadek, może to być ojciec, tutaj mi wujek przychodzi również w niektórych przypadkach może być, gdzie rzeczywiście możecie się czegoś dowiedzieć na temat rodziny i coś się po prostu wyjaśni, coś się tutaj będzie wyjaśniało. I to Wam właśnie pomoże w działaniu, czyli albo Wasze działanie doprowadzi do tego, że jakaś informacja wyjdzie na jaw. Tutaj też może tak być. Słuchajcie, piękna informacja, którą dostaniecie, sprawi, że się na chwilę zatrzymacie i będziecie musieli po prostu troszeczkę inaczej spojrzeć na świat, bo to jest taka informacja, która wywraca, właśnie zatrzymujemy się i troszeczkę nas wywraca do góry nogami. Patrzymy na rzeczywistość z innej perspektywy, ale wiecie co, ja mam wrażenie, że to może być również informacja na temat przejścia kogoś na tą drugą stronę. To znaczy na takiej zasadzie, że jeśli coś tam było, wiecie co, w rodzinie nie do końca wiadome na ten temat, to może coś po prostu się w tym kierunku tutaj może jakaś informacja wyjść na jaw. I słuchajcie, jeśli chodzi o przepracowanie tych informacji, tych tutaj emocji ewentualnie, to rzeczywiście, słuchajcie, tu się pojawia małżeństwo, czyli może być babcia z dziadkiem, czyli dowiecie się czegoś, może być mama z tatą, dowiecie się czegoś na ich temat, ale to, słuchajcie, również ja mam wrażenie, może być, jeśli pracujecie nad sobą z terapeutą, czy na przykład ustawienia systemowe robicie, czy cokolwiek takiego, to jak najbardziej tutaj ta osoba będzie Wam w stanie pomóc, bo spojrzycie na sytuację nie tylko ze strony emocjonalnej, ale również ze strony tej takiej, ze strony głowy, czyli z tej strony takiej analitycznej, logicznej i zobaczycie cały obraz, także bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. No a porada, słuchajcie, jest taka, żebyście uważali również na wydatki. Oprócz tego, że te pieniądze są, to jest karta, to są karty biznesmenów, porady dla biznesmenów, żeby te swoje interesy jak najbardziej prowadzić. To karty mówią również, żebyście uważali na wydatki, ale uważali w taki sposób, żebyście nie wydali pieniędzy, za dużo pieniędzy na coś, na co się nie opłaca, czyli może być ktoś, kto będzie obiecywał na przykład niesamowitą jakość, pięknie wykonane coś i rzuci po prostu jakąś cenę z kosmosu. No i Wy zapłacicie, bo będzie fajne, rzeczywiście ktoś tam obiecuje, zwłaszcza, słuchajcie, osoby, które będą prowadzić własną działalność, nie jakieś duże sklepy, tylko właśnie tacy indywidualni wykonawcy. Jak będą Wam obiecywać za dużo i cena będzie taka, wiecie, dosyć duża, to zastanówcie się dwa razy, sprawdźcie, czy rzeczywiście jakość odpowiada tutaj temu, co oni obiecują po prostu. Ale słuchajcie, to również działa w drugą stronę. Jeśli Wy prowadzicie własną działalność i obiecujecie komuś jakość, to dotrzymajcie tej jakości, bo przy tych kartach możecie stracić pieniądze, stracić klientów po prostu, jeśli nie będziecie dotrzymywać tego, co obiecujecie jako na przykład osoba, która wykonuje jakieś tam czy usługi, czy produkty. Dobrze, i ostatnia karta, karta od wyroczni. Bardzo lubię tutaj, słuchajcie, to jest piękna, piękna talia.
Słuchajcie, no czas, mamy rumianek, mamy czas relaksu. Także bardzo, słuchajcie, nie wiem, czy tą kartę widać, bardzo, bardzo, słuchajcie, pozytywnie, bardzo fajnie. Czas po prostu na relaks, na to, żeby spędzić troszeczkę czasu dla siebie. Nawet jeśli będziecie zajęci, to myślę, że znajdziecie czas po to, żeby się zrelaksować. Kochane bliźnięta, wszystkiego dobrego we wrześniu. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie, polajkujcie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.